Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku. Bierzemy się za kolejnego questa. Quest numer 9, Zagadkowa choroba. Zaczynamy go u starego Walutyna. To pewnie on będzie miał jakąś chorobę. No, tak myślałem. Strasznie jesteś blady. O bogowie, jak gdzie się dzisiaj czuję. <laughs> Daj spokój. I my chcemy mu pomóc oczywiście pozbyć się jego choroby, chociaż nawet jeszcze nie wiemy, co to jest za choroba. Najlepsze sposoby na przeziębienie znają kobiety. Udajemy się na kordy 32, 64. To jest w lewo i w dół. I tutaj mamy, jest łusko luba, czyli kobieta. Szukamy sposobu na przeziębienie. Ona nam daje pewien sposób, czyli syrop z cebuli. No pewnie w domu też takie piliście kiedyś, jak mieliście jakieś, nie wiem, coś z gardłem. <clears throat> My musimy kupić jej 5 sztuk cebuli. No to oczywiście szybko do tutaj kolegi, który nas teleportuje, czyli do starego Lasota. I on nas do Tornek szybciutko przeniesie. No i tutaj oczywiście idziemy do Cynthii. Każdy chyba wie, gdzie jest Cynthia. Kupujemy u niej 5 cebul i czosnek. Czosnek się nam przyda w dalszej części questa, więc po prostu lepiej jest go kupić teraz, niż potem kolejny raz latać. Także kupujemy to, co potrzebujemy, czyli cebulę 5 sztuk i czosnek. I oczywiście z tymi rzeczami teleportujemy się na nawie i wracamy do naszej kobiety, która powinna mieć dla nas syrop. Dostawa świeżej cebuli, w zamian dostajemy oczywiście syrop z cebuli, z którym wracamy do naszego biednego, starego Walutyna. Mamy dla niego pyszny syropek. Dobra, i musimy chwilę poczekać, aż zobaczymy, czy leczenie dało jakikolwiek efekt. No i kiedy już <clears throat> minie z 5 minut, no to pytamy się, jak się czuje. Okazuje się, że nic nie pomogło i musimy wymyślić coś innego. Idziemy do kolejnej kobiety, jest to dziadu Miła. No i pytamy się, czy ona nam jest coś w stanie pomóc. Mówi, że trzeba wypić kozie mleko z miodem i czosnkiem. No to oczywiście czosnek już mamy. Kozie mleko też za chwilę będziemy mieli i będziemy potrzebowali tylko znowu po raz drugi już miodu spadziowego. Miód oczywiście dostaniemy, zaraz wam powiem, tylko szybko kupię, bo zaraz zapomnę, co ja chciałem kupić. Kozie mleko. Oczywiście są dwa sposoby. Teraz wybiorę ten drugi. Wcześniej, jak to za minutę? No jak to za minutę? A tu? Za 9. Ja. O, do Tuzmer jeszcze mam. No. Miód spadziowy kupimy albo w Nithal, W zajeździe albo w wiosce pszczelarzy oczywiście, no bo tam wiadomo zawsze są miody. Ale już byłem w wiosce pszczelarzy, więc teraz pójdę sobie do zajazdu pod złamanym dukatem. Ten zajazd jest o gdzieś tu. Tutaj jest pokój właściciela, to my idziemy tutaj. I szukamy kogoś, może ona? Tak, ona nam sprzeda to, co my potrzebujemy. Nie no, jednak ona nie ma w ogóle miodu. Idziemy dalej. Kto tu jeszcze jest? Jest Aldumir. To u niego pewnie kupimy miodzio. O, on ma. Miód spadziowy. Kupujemy. I mamy znowu kolejne trzy rzeczy. Lecimy znowu do Nawi. I idziemy oddać te wszystkie rzeczy jakiejś tam kobiecie, która zobaczymy, co tym razem wymyśli. A nie, nic nie wymyśli. To nie mam wszystkiego? Podgrzać. Aha, jeszcze mamy to wszystko podgrzać. No, żeby to podgrzać, to trzeba znaleźć ognisko. A ognisko jest na przykład tutaj w prawym rogu, więc tam sobie szybko łódeczką przepłyniemy. Łódeczkę oczywiście stary Lasota ma dla nas. No i płyniemy tutaj w prawy górny róg. I jest oczywiście rybak Czesław. Rybak Czesław nasz przenosi, a my idziemy do ognicha. Może być to, tak, to po lewej raczej. I mamy gotową leczniczą mieszankę, czyli kozie mleko z miodem. I wracamy do naszego biednego, starego człowieka, żeby mu dać tym razem kozie mleko. Może to go jakoś uratuje od choroby. A jak nie, no to będziemy kombinować kolejną rzecz. No kurde, źle popłynąłem. A. No i jesteśmy u starego Walutyna. Jak się czujesz? Mamy mleko. No i teraz znowu musimy poczekać i sprawdzić na lecznicze efekty koziego mleka z miodem i czosnkiem. No i po 5 minutach dowiadujemy się, że czosnek nie dał rady i musimy wymyślić coś kolejnego. Tym razem już nie kobieta, tylko idziemy do Jantara. W tobie moja ostatnia nadzieja. No. On wymyśla herbatkę malinową, którą robią babcie. No to musimy zrobić herbatkę malinową. Herbatkę zrobimy niestety znowu w Podgrodziu Nithal, więc po raz kolejny musimy uciec z mapki eventowej i udać się do Podgrodzia Nithal. No i w Podgrodziu od razu mamy babuszkę, zagadujemy. Dobra. Czy potrafi zrobić herbatę? A musi przynieść mi cytrynę. Mamy to szczęście, że cytrynę uda nam się kupić od Ruzi, czyli nawet nie musimy wychodzić z mapki. Kupujemy cytrynę, wracamy do babci Przynieśliśmy cytrynę, dostaniemy herbatę i znowu lecimy na mapkę eventową. Czyli już było tyle, już był syrop z cebuli, kozie mleko, a teraz dopiero zwykła herbata malinowa z cytryną. I po raz kolejny, ale on już stracił nadzieję, no i znowu pije. Czy ktoś będzie w stanie opowiedzieć ci o urokach i chorobach? Już sami nie wiemy w ogóle, co się dzieje, musimy dowiedzieć się trochę więcej niż tylko leczyć go na zwykłe przeziębienie, bo może to jest coś gorszego. Więc pójdziemy sobie do zarządcy i spytamy się go, czy wie coś i może nam pomóc. Obawia się, że to nie przypadek i martwi się, że wkrótce zachorują kolejne osoby. Opowiada nam o pewnych stworkach, które są jakoś tam, nazywają się chorobniki chyba. I daje nam kolejną recepturę. Mamy zrobić kanapkę z źdźbłem ze starej miotły. Gdzie taką znajdziemy? Magazyn, hotel, baraki. No oczywiście baraki Ithan. Więc przenosimy się do Ithan jakimś teleporcikiem. O, już mam wolny. Cholera, zapomniałem. Dobra, no to przenosimy się stąd do Tornek. I teraz dopiero do Ithan, dopiero do baraków. Takie życie powolne. Ale w tym roku powiem wam, że jest bardzo dużo questów. Cały czas są <laughs> dodawane dosłownie kolejne. Na tę chwilę jest chyba z 12, z czego chyba ze 2 są dzienne. Także naprawdę mamy bardzo dużo questów. Ja nie nadążam ich po prostu szybko nagrywać. Ale mam nadzieję, że uda mi się nagrać wszystkie. A jak nie, to trudno. No ale na pewno nagram. Mamy baraki. Szukamy jakiejś miotły. Gdzie jest miotła? Halo miotła. O, jest miotła. I wyskubujemy sobie takie źdźbło z miotły. I wracamy do zarządcy, czyli znowu teleport do mapki eventowej. I idziemy do naszego zarządcy. Halo zarządca? No nie atakuj, tylko... O. Mamy źdźbło. Przygotowałem przekąskę dla naszych chorych. Weź jedną i zanieś przyjacielowi. No to kanapka dla chorego z źdźbłem z miotły. Chyba nas zabije za to, że ma to zjeść. Ale nie czuję żadnej zmiany, niestety. Stara miotła na nic się zdała. Potrzebujesz innego rozwiązania. No to znowu. Musimy kolejną rzecz wymyślić. Zobaczymy, co tym razem zarządca wymyśli. <clears throat> Zarządca. I każe nam przynieść teraz oczy żaby i gorzałkę. To jest kolejna jego propozycja lecznicza. No oczywiście oczy żaby lotniemy z żaby, a żaby są wszędzie. A teraz wam pokażę, skąd weźmiemy sobie gorzałkę. Tutaj nawet macie żaby, no mówię wam, żaby są... Nie, tej akurat się nie da atakować, ale tam gdzie są jakieś... A nie, dało się.
O, widzicie? Jakby ktoś nie wiedział, tu jest żaba. Można zdobyć oczy żaby. Nie trzeba nawet w ogóle się ruszać. Ale dobra, to jeszcze teraz potrzebujemy tylko gorzałkę. Więc lecimy do Ułany Zbóż. Tutaj też do oberży. Jest oberża. Cicho, iPhone. I tutaj do oberżysty. No i oczywiście kupujemy po prostu gorzałę. I z tymi itemkami znowu się teleportujemy na mapkę eventową. I znowu idziemy do zarządcy, żeby nam przygotował nasz trunek. Zobaczymy, czy tym razem to podziała. Otrzymujemy oto taką naleweczkę dla chorego. No i tym razem pije. Nalewka nie pomogła. Kurde, no co my jeszcze mamy zrobić? Musicie spróbować innych metod. No to idziemy, dajemy zarządcy trzecią szansę, żeby coś wymyślił. No i on teraz wymyśla bardzo ciekawy sposób na leczenie choroby. Możecie go w domu wykorzystać. Chory musi wywiercić dziurę w drzewie, chuchnąć do środka i szybko zatkać korki, następnie krzyknąć: zostań tam chorobo. No powiem wam, że bardzo ciekawy sposób. Musimy mu to opowiedzieć. Czyś ty do końca zdurniał? <laughs> Dobra, poszedł. Musimy znowu zaczekać chwilę, parę minutek, aż zobaczymy, czy się udało. No i znowu minęło parę minut i pytamy się, czy... Oj, chyba się nie udało. Dobra, obraził się. No ale to, że się obraził, to nas w ogóle nie rusza. Idziemy znowu do zarządcy. No i niestety, teraz mamy nową metodę. Jest to siła. Musimy zabić te wszystkie chorobniki, które tu są. Jest ich aż 33 sztuki. One respią się po prostu tutaj na tej mapce. Zaraz je gdzieś tutaj poznajdujemy. Pokażę wam, jak wyglądają. I będziemy mogli je sobie zabijać, chyba że ich tutaj nie będzie. Ale ponoć mają być na całej nawi gdzieś tam rozrzucone. A że widzę, że tutaj pełno ludzi jest, to oznacza tylko jedno, że na pewno tutaj coś jest. Tylko pytanie brzmi, czy ja w ogóle zobaczę jakiegokolwiek tego chorobnika. Bo widzę, może z tej strony gdzieś są, bo tutaj to nie widzę. No mam naszej na 180. Co z tego? No. Mam naszej na 180. Mamy jakieś dziwne grzyby, mamy chrust, mamy krew, a w ogóle nie ma żadnych chorobników. Jak to? Gdzie one są? Miały być porozsyłane na całej Nawi.
Halo. Dobra, pójdziemy zobaczyć jeszcze na prawą stronę. Może tam będą. Mam nadzieję, że będą. No ale nic się nie respi tam w ogóle, nic a nic. No to idziemy zobaczyć tam, w prawym górnym rogu, czy tutaj się respią jakiekolwiek te chorobniki, bo już zaczynam się bać, że ich w ogóle <laughs> nigdzie nie ma. Wysiadamy. No i tutaj też pusto. To gdzie one się mają niby respić? Jak ich tutaj nie ma nigdzie. Nie rozumiem. Jestem z powrotem, tylko tym razem na innej postaci. Przeniosłem się na świat prywatny, bo tutaj widać, gdzie respią się te chorobniki. Jeden jest tu, drugi jest tu, jeden jest tutaj na rogu. No jest ich tutaj dużo, tylko po prostu na normalnym świecie wydaje się niemożliwe, żeby one w ogóle dało się je zabić teraz. Nawet tutaj, widzicie, tą samą drogą szedłem na Gefion i nie było ani jednego. Teraz jak pójdę na dół, tutaj też na pewno coś będzie. I też nie ma ich tutaj dużo na mapce eventowej. Ponoć też są w Tornek. Ponoć ktoś napisał, że są w Nithal. Ktoś napisał, że są na wrzosowiskach. No, musicie poszukać. Ich trzeba zabić 33. A jak widzicie, że tutaj na mapce eventowej jest ich dosyć mało. Chyba że mają jakieś swoje, nie wiem, miejsce, gdzie ich respi się dużo, ale o tym jeszcze nikt na forum nie pisał. No to wtedy może tam można pójść i tam ich jest dużo, ale jak widzicie, na Gefionie byłem, to tutaj ani jednego nie było zrespionego, a widzicie, ile ich jest. A do tego one mają 20 levele, więc one się nie respią tak szybko jak jakieś tam pierwsze czy drugie. Tutaj jest jeden, no jest ich dużo, tylko po prostu na zwykłym świecie będzie trudność z ich pozabijaniem, więc naprawdę polecam wam albo odłożyć sobie tego questa na chwilę, poczekać, aż się dowiecie, gdzie są fajne respy tych chorobników, albo w nocy sobie, albo nad ranem powybijać, bo teraz nie ma sensu tracić czasu, jak widzieliście na Gefionie ani jednego nie zobaczyłem, a przeleciałem tyle całą Nawię i Tornek przeleciałem i jeszcze Nithal. I ani jednego nie spotkałem, także no zostaje nam tylko jedno do zrobienia, czyli zabicie tych chorobników. Jak je zabijemy, no to wracamy do zarządcy wsi, mówimy mu o tym, że zabiliśmy i to jest po prostu koniec naszego questa. Także ja teraz tutaj na Kfighterze nie będę go na razie kończył, bo po prostu nie chcę marnować czasu. Jedyne, co nam zostawiło, no to rozprawić się z tymi chorobnikami, czyli z potworkami, które po prostu powodują problemy naszego biednego, starego człowieka. No i to jest chyba tyle.
No, tu widzieliście, przed chwilą byliśmy na prywatnym, to teraz pójdziemy tutaj. I tutaj ludzie stoją i czekają tam, gdzie są respy po prostu. Więc jak ja mam tak 33 razy zabijać, to naprawdę podziękuję. Także jak skończymy, to idziemy do zarządcy wsi i u niego kończymy questa, dostajemy nagrodę. Ale też na forum jeszcze nie ma podane, jaka jest nagroda. Są tylko, że są 3 itemki, więc na pewno jest coś z waluty eventowej, no i jakieś dwa inne itemki. No i to byłoby na tyle. Ja uciekam robić kolejnego questa.